Biorę już młot i ruszam na robotę.
O, minęły jakieś, nie wiem, dwie godziny, może 2,5 godziny. I już widzę.
No.
I już widzę, że chyba będę musiał drugi raz jednak szpachlować, bo już tam, gdzie były te kropki po wkrętach. Co to ja mówiłem? A, że tu powciągało. No i jeszcze raz będzie trzeba prawdopodobnie to szpachlować. Teraz moja ulubiona część, czyli muszę trochę poakrylować. Bo te kanty, no tam była tapeta też ta stara i ja tam zaakrylowałem. Gdzieniegdzie takie się lekkie szpary porobiły. Lekkie szpary, ale to tam w 7 latach i tak dobrze wygląda.
Nie wydaje mi się.
Tu w rogu też mówiłem. A, takie delikatne pęknięcie tu na środku. Dopuszczalne. No, trochę poakryluję. Na dzisiaj koniec roboty. Kurde, co to teraz? Zastygło mi. Dawno akrylu nie używałem.
Nie, no to niemożliwe.
Kurde, nie chcę pokryć. Dobra, farba pokryje.
Tak.
Całkiem dobrze wygląda. Nie ma dużych szpar. Dużo akrylu nie pójdzie. To jest ważne. O, tu muszę też okna poakrylować. Trochę. I przemalować. 4 lata minęły, myślę, że czas najwyższy. Przemalować te okna.
W sumie tak.
Futryny, znaczy te listwy.
Nie będę odkręcał tego na roletę, bo rolety to ja nie lubię robić. Tylko przeakryluję te pęknięcia i później się przemaluję. Musi być fachowo. W tych gwoździach delikatnie też przeakrylować. Trochę podeschnie, jutro się przemaluję. Tak się zastanawiam, czy ten parapet odczepiać. To trochę roboty jest. Chyba też go nie będę odczepiał, tu tylko przemaluję z grubsza. Będzie bajera. No nic, poakryluję to do końca i jutro przeszlifuję to i prawdopodobnie jeszcze raz będę musiał poszpachlować cienko, ale no zobaczę, jak to będzie wyglądać jutro. Siemanko, kolejny dzień. Podeschło trochę, jak widać, ale wciągnęło mi. Nie wiem, czy to będzie widać, kurde. A może? Wciągnęło i... No i muszę lekko przeszlifować i kolejną warstwę dać. Nie wiem, jak te bąble tu też tak wypchnęło je. Ale może po zeszlifowaniu i po przemalowaniu to będzie... Na pewno będzie lepiej wyglądać. O.
Niewiele lepiej.
Ale...
Ale lepiej.
Tu jeszcze tak widzę, że nie podeschło. Kurwa, jebana lampa.
Co?
Gówno. Tu jeszcze tak widzę, że w tych dziurkach nie podeschło, dlatego tak pogoda do dupy była. Lekko przeszlifuję i tylko poprawię taką cienką warstwę. No, także trochę to przeszlifuję. Odkurzacz włączę, żeby się nie kurzyło, bo trzeba spać jakoś.
Jakoś tak.
No. I będzie git.
Będziemy malować, okej?
Jo. Jeszcze łyk browarka, o. Można działać.
Bez tego światła lepiej widać. Wkręty wykręcę. To mi przeszkadzają. To muszą zostać twory na lustro, także wykręcamy. Będę widział, gdzie są.
Będziesz widział, gdzie są.
No. A, źle nie wygląda, ale widać te wgniecienia w tych dziurach. No nic, będę tak sobie jechał. Przeszlifuję do czystego. Poprawię raz i malowanko będzie. I będzie git. Powiem wam, że na upartego gdzie nie gdzie może i by dało radę, ale tu jest ładnie na przykład. Nie wiem, czy to widać. Coś by może i z tego było, ale jednak to była taka dosyć gruba warstwa. No i dobrze będzie, jak będzie dołożone. Gdzie niegdzie jednak mocno, mocno wsiąkło w te wkręty. Tu już taśmę widać, dlatego muszę podszlifewać. A, te dziurki. W miarę dobrze to wygląda. Czyli się sprawdziły te moje zszywki. O.
A co robisz tam?
Bo tak.
A co robisz tym?
Co?
A co robisz tym?
Wypiera. O, to wiadomo, jeszcze muszę dokładniej zrobić. No, wyjazd, bo tu się kurzy. Hej do.
Tata, ja chciałam czekoladowego jajka.
Dobra, działam dalej. To na gotowe zrobić i będzie git. No dobra, sobie szlifowałem to z grubsza. Jeszcze jutro te tutaj plamy, te takie poprawki sobie przelecę gąbką 120 albo 80, żeby nie było widać później takich zadziorów. Tak ładnie gąbką wtedy i to wchodzi tam między te struktury wałka, czy tam jak to tam, coś w tym stylu, ale fajnie jest. No a tutaj jak widać zacząłem poprawiać. Są takie dziurki, bo szpachel nie był wymieszany dobrze. Pęcherzyki powietrza się porobiły, no i po śrubach. Trzeba trochę to poprawić. Ale ogólnie nie jest źle. Chwila i zrobione. O. Trzeba dobrze, dobrze wetrzeć, bo w każdą stronę to wtedy nie będzie tych dziurek, bo jak się znowu przeleci tak samo, to będzie to samo. Będą dziurki. Podeschnie, jutro można zacząć malować. Nie wiem, czy najpierw tych listw nie pomalować. Wtedy nakleić taśmy na listwy, bo to dwa kolory będą. I nie. Nie będę taśm naklejał. Nie no, może nakleję, będzie ładniej. Czyli jutro będę listwy malował prawdopodobnie. Taka cienka warstwa. Byle było. No, cieniutka warstwa. Szpachel to nie są tanie rzeczy. Dobra. I drugi pasek to samo się zrobi i będzie po robocie. Siemka, kolejny dzień.
No.
Podeschło już na pewno. Najpierw się przejadę tą twardą gąbką z papirem. 80, ale już taka wytarta.
No.
A później gąbką 120, 80. Ona jest 120 z jednej, z drugiej jest 80. Te kanty, żeby nie było takich zadziorów widać.
To jedziemy z koksem.
To jedziemy kostkiem.
A, muszę odkurzać włączyć. Jomorliewa.
Ja moliwa. Ja moliwa. Ja moliwa.
Dobra, tak będę jechał. Siemanko. Będziemy malować? No, w końcu się biorę za to malowanie. O. Uszpachlowane. Dzisiaj mamy sobotę, a w poniedziałek <laughs> zacząłem.
Na.
Także klient zadowolony. Jak najbardziej.
Tak.
Nie, nie było czasu, żeby działać. Inne rzeczy były do roboty.
No.
O,
Roboty.
farbę taką mam. Jotun Lady Silke Matte Essence. Silke Matte, czyli jedwabiście matowa. Poważnie. Tak mi tłumacz przetłumaczył. Zobaczcie. Abbas. Nie wiem, w Polsce chyba też są te lady. Tilwek do ściany. Kolor Modern BG.
Yeah.
<laughs> Modern Beige.
Modern bez.
Małe wiadereczko na dwie ściany, na dwa razy wyda.
Tata, ty masz wodę i bez.
Mam nadzieję. Hoppas.
Tata, ty masz wodę i bez.
Modern Beige. Nie wodę i beige. Najpierw co pierdzielę pędzlem kanty, a później wałeczki. A jutro listwy. Dzisiaj już nie będę miał czasu.
Ja bym namalowała.
Już malować?
Tak. A co to jest?
Pędzel mam też.
Tata, co to jest?
Tylko że teraz patrzę, że to jest do...
Tata, to Jest.
<laughs>
Co to jest?
Niby do domu, ale to nie daje takiego, nie jest taki gładki efekt. Tylko większe włosie ma i... ale dobra. Z daleka będzie ładnie. Ważne, że nie było drogie.
To ja będę malowała.
Najpierw trzeba farbę pomieszać.
Co?
No.
Boże!
<laughs> Zaraz zobaczę, co to za kolor jest.
To też kolorist.
No.
Wow!
Kawowy.
No.
Chcesz kawę?
Nie. Nie chcę kawy.
Nie chcesz? A co chcesz?
To nie jest kawa.
No nie jest.
Nie.
O, kapuczyna.
Kawa! Kawa jaka?
Człowiek nie będzie mógł spać się na wącha tej kawy. Tej kapuczyny. No zobaczymy, co to będzie za kolor. Miałem parapet odczepić, ale
Tata, ja będę malowała pędzlem.
chyba nie będę, no, chyba nie będę odczepiał tego parapeta. Dużo roboty. Tu z zewnątrz się machnie, tu trochę. Jakoś to będzie. Dobra.
Dobra.
And I know you are, oh, it doesn't my eyes, it doesn't my.
Oh my God! Wow!
Chcesz malować?
Tak.
Takim pędzlem czy innym mam ci przynieść?
Takim.
Takim? Ja ci inny przyniosę, dobra?
Jaki?
Elegancki.
Elegancki?
No, trzymaj. Tylko się nie ubróć. Ja zaraz przyjdę. Dobra. <laughs> Taki masz, specjalistyczny.
Jej.
Fajny?
Tak.
To maluj pan. <laughs> Trochę, gdzie tak mocno? To trochę tylko maczasz. Janusz. Patrz, tak lekko robisz. Tak. I malujesz sobie. No, pięknie. Tylko rozmazuj dobrze, bo później będą zgrubienia. Tak, o. No, bajka. <laughs>
Troszkę jeszcze.
No.
No ja też maluję.
Czekaj, ja ci dam gdzieś. Do kubeczka trochę, dobra?
Tu masz. Tu masz po śledziach. Nie, to po krewetkach. Nalać ci trochę?
Tak.
And she doesn't mind.
Benzowy też jest.
No. Kurde, żebym się upierdzielił. Kupa roboty.
Ale ty lubisz.
Co?
Ale ty lubisz.
Źle?
Źle.
Trzymaj. I sobie maluj.
No.
O, widzisz? Maluj, Janusz. Elegancko. Tylko dobrze rozmazuj. Musisz dobrze rozmazywać. Okej? Tata tu będzie malował. Dobrze ci idzie? Elegancko, bardziej, zobacz.
Tata, będzie ładnie.
No bajka.
Tata.
And the pussy
Ja też maluję, tata.
No. O. Najpierw kanty. O. Jakąś taśmę tu dać. O kurde, no faktycznie.
Tata, ty masz dużą farbę, a ja malutką.
Ty. Tak trzymaj.
Nie umiem.
Umiesz. To tak. <laughs> O, widzisz? Dobrze rozmasz. Dobrze rozmasz, będzie widać wszystko. Jak ci idzie?
Tak.
Elegancko?
Ładnie.
No, bajka. Mam tu taką taśmę. Tesa różowa do tapet.
Różowa?
No, <laughs> różowa do tapet. Aj, bianek, bianek.
Hej, to moje bilet.
Dobra, tą taśmę muszę przykleić. Na tapetę. Później odkleję. To mam nadzieję, że nie z tapety.
Dobra, naklejona taśma. Namalować. Uważaj! Poczekaj na mamę teraz. Co tu się dzieje? Malowane.
O, jeszcze lepiej.
Moleri!
Tata, ja maluję ładnie.
Elegancko! Janusz!
Tata, i ty jeszcze.
Co jeszcze chcesz farby?
Tak.
A skąd ja ci wezmę?
No i masnej.
A co?
A co?
Skończyła ci się?
Tak. Skończyła się. Pomalowałam całą.
No bajka!
I ty jeszcze.
Jeszcze chcesz farbę?
Na tą farbę.
O, nie ma tragedii.
No.
Bajka.
Tata, zobacz na to. Tata, tak mam trzymać.
Masz. Jak ten kolor? Bajka.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No nic, tak będę malował. Tak będziemy malować.
No.
Nie Janusz?
Ja?
Elegancko idzie.
No ja też.
Tak. Elegancko idzie.
No i też elegancko idzie.
No. <laughs>
Będzie tam, będzie zajebiście, będzie zajebiście.